Ostróda pamięta. Mieszkańcy i delegacje wspólnie z harcerzami odśpiewali hymn Polski i symboliczną minutą ciszy upamiętnili bohaterów Powstania Warszawskiego. Złożono pod pomnikiem pamięci obrońców suwerenności i niepodległości Rzeczypospolitej Polskiej wiązanki kwiatów. Godzina W to kryptonim dnia i godziny rozpoczęcia w Warszawie akcji Burza. To jest godzina siedemnasta we wtorek pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Sprawdził się. pierwszego sierpnia po dwumiesięcznym okresie powierzenia obowiązków warmińsko-mazurski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej powołał młodszego brygadiera Łukasza Jasińskiego na stanowisko komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Ostródzie. Przypomnijmy, wcześniej to stanowisko pełnił Tomasz Ostrowski. Rusza program Ciepłe Mieszkanie. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie ogłosił nabór wniosków dla gmin o dofinansowanie w ramach programu priorytetowego Ciepłe Mieszkanie. Gmina Nidzica zamierza wziąć udział w tym programie. Szczegóły na stronie nidzica kropka p l. Tygodniowe warsztaty teatralno-lalkarskie prowadzone przez instruktorów Miejskiego Domu Kultury w Działdowie dały najmłodszym radość rozwijania pasji, wyobraźni i tworzenia, oprócz walorów edukacyjnych oczywiście, bo te ukazały, jak skomplikowanym procesem jest organizacja teatru i ilu pracowni wymaga produkcja przedstawienia lalkowego. Podczas wakacji nie zabraknie jeszcze zajęć plastycznych, artystycznych i rekreacyjnych. W Ostródzie na zamku odbyła się symultana na trzydzieści szachownic. Symultana to mecz szachowy, w którym szachista gra jednocześnie z wieloma przeciwnikami, z których każdy rozgrywa partię na swojej szachownicy. To popularna forma propagowania szachów, którą w Ostródzie koordynuje Aleksander Miśta, arcymistrz od dwa tysiące czwartego roku. To już nie przelewki, bez wiedzy niewiele się zdziała. Albo i nic. W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Działdowie prowadzone są zajęcia w ramach Klubu Młodego Programisty. Spotykają się tutaj same ścisłe umysły. Uczniowie szkół podstawowych są złaknieni wiedzy informatycznej. Wakacyjna oferta spotyka się z uznaniem młodych, żądnych wiedzy osób. Od września startują zajęcia dla kolejnej grupy. Już można zapisywać się. trzynastego sierpnia odbędzie się turniej siatkówki plażowej o Puchar Burmistrza Miasta Działdowo Grzegorza Mrowińskiego. Zgłoszenia do dziesiątego sierpnia. dwudziestego sierpnia odbędzie się turniej siatkówki plażowej o Puchar Dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Działdowo Grzegorza Kaszubskiego. Zgłoszenia do siedemnastego sierpnia. Miejsce: boisko w Parku Jana Pawła drugiego. Godzina dziesiąta.
W Nidzicy szóstego sierpnia rozegrany zostanie mecz piłki nożnej pomiędzy parlamentarzystami a samorządowcami. Jest to akcja charytatywna na rzecz Ukrainy. O godzinie dwunastej na Stadionie Miejskim przy ulicy Polnej. Zapowiada się interesujące widowisko. Kibice mile widziani. Doping się przyda.